Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w grze pod tytułem 5 nocy z Freddym, czyli Five Nights at Freddy. Jest to kolejny horror na moim kanale, tylko tym razem to nie będzie Zagrajmy Wy, tylko to będzie konkretnie taki Zagrajmy raz, ewentualnie dwa. Zagramy sobie po prostu w tego Five Nights at Freddy. Zobaczmy, co to jest za gra, chwileczkę. Okej. Ogólnie rzecz biorąc, nie da się w tą grę grać, będąc trzeźwym w nocy. Pragnę zaznaczyć, że jest noc. Widać za oknem, światełko się świeci. I jest to gra dosyć schizofreniczna. Lubię takie gry, ale można się zesrać w niektórych momentach, więc po prostu musiałem się napić, żeby, wiecie, załapać odpowiedni rytm. Ale dobra, odpalamy nową grę, żebyśmy nie musieli czekać i ja sobie naleję piwo. Żeby nie było. Kolejne. Fuck. Ujebałem się. Tylko szybciej, żebym zdążył, ja pierdzielę. Zapomniałem, że ta gra się odpala. Moi drodzy, nie grałem, grałem w tą grę tylko raz, przez 5 minut, żeby zobaczyć, o co chodzi. I telefon, poczekajcie. Aha, bo to w grze. Już chwileczkę. Już sobie dolewam. Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Hello? Hello, hello?
Poczekajcie.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you.
Dobra. Okej. Głównym celem w tej
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
grze jest obserwowanie tych kamer, ale dokładnie nie mówię, nie grałem w tą grę, więc nie wiem, o co chodzi za bardzo.
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
I teraz tak, jesteśmy stróżem prawa, ochrony właściwie takiego stróżem, który...
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Zamknij się, gdzie jest to gówno? Czekajcie. Jesteśmy stróżem, który musi pilnować w nocy takiego miejsca, w którym są takie wielkie lalki, które robią występy.
It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
I one ożywają w nocy i chcą nas zjeść. Musimy patrzeć się na kamerach, aby nas nie dopadły. Musimy je obserwować.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
I zaczynamy. Zaczynamy.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
To są te lalki. I z tego, co słyszałem, one mają nam znikać i musimy błądzić między kamerami, aby je dostrzec.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Tylko niech ten gość już zamknie.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Zamknij się, pajacu. Dobra.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
O. Dobrze, zamknij się już, człowieku.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off or wrong.
W tym momencie po prostu my sobie tutaj obserwujemy.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Z tej strony i z tej mogą wyjść nam jakieś potwory.
But then there was the bite of 87. Yeah.
I musimy oszczędzać baterię. Tutaj mamy procent baterii.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Musimy sprawić, żeby on się nie wyładował. Musimy przeglądać kamerę i patrzeć się, czy te potwory nam nie znikają, ogólnie rzecz biorąc.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Czy ten gość się nie zamknie?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Okej.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Trochę to jest taka dziwna gierka, bo ogólnie rzecz biorąc, czekajcie. To jest ogólnie rzecz biorąc trochę dziwna gierka, ponieważ tutaj, mówię, trzeba się przeglądać w kamerach siebie.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Trzeba oglądać po prostu kamery jako stróże nocni jakiegoś chorego miejsca i musimy obserwować, czy te tak zwane miśki, czyli te gówna, ich jest tutaj raz, dwa, trzy, nie uciekają po prostu.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bo one ożywają i chcą nas po prostu no, zabić. I jak są zbyt blisko nas, to tutaj to widać.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ogólnie rzecz gra jest trochę przejebana, więc no, zobaczymy.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze.
A właśnie, mamy tutaj o 12 w nocy zaczął nam się patrol i siedzimy tutaj 6 godzin do godziny 6 nad ranem.
I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Jeżeli wytrzymamy, to nam po prostu zaliczy dzień.
Gotta conserve power.
Jak sama nazwa wskazuje, 5 Days at Freddy, czyli 5 dni z Freddym.
All right, good night.
Musimy wytrzymać tutaj 2 dni. Jesteśmy dopiero pierwszy dzień, czyli jeszcze półtora dnia przed nami ponad. Ok, na razie są wszystkie. Oj! Widzicie? Kamery się zjebały. Sprawdźmy jeszcze raz. Ok, działają. Ok, ten gość się zamknął. O, shit! Wy to widzicie? Ja pierdolę. Nie ma. O kurwa. Nie ma go. No dobra, obserwujemy dalej. Ta kamera nie działa. Jest tutaj cały czas stoi frajer. Ja pierdolę. Trzeba oszczędzać baterię, bo tak właściwie to z tego co słyszałem, bo mówię, ja czytałem trochę o tej grze, zanim sobie ją zainstalowałem i że to jest po prostu moc energii, którą trzeba oszczędzać za wyłączaniem świateł drzwi, a tak wygląda animacja. Trzeba tą energię oszczędzać. Mamy trzecią w nocy, czyli jeszcze musimy dokładnie 3 godziny wytrwać, więc w sumie jesteśmy na plusie, bo mamy 52% baterii. Oj, ten gość nam zniknął. I co, gdzie on jest? Czy on tam nie stoi? Oh my fucking god. Cały czas go nie ma, czyli on gdzieś jest. Nie za dobrze. Czekajcie.
Jeszcze tylko 3 godzinki trzeba wytrwać. Ja jestem trochę zasrany. Powiem szczerze, naprawdę musiałem się nieźle wstawić, żeby w tą grę zagrać. Jestem po 4 takich... Nie, sorry. Po 3 takich pełnych kuflach. To jest czwarty. O kurwa, słyszałem coś. Co się kurwa dzieje? Ja pierdolę. O kurwa. Widzicie, kurwa? Ja pierdolę. Chwila kurwa nieuwagi i coś takiego się dzieje. Właśnie. Wiecie co? Mam dosyć tej gry na razie, ale obiecuję wam, że nagramy jeszcze raz let's play zrobię z tego, bo widzicie, to trwało może z 5 minut. Ale mi się wydaje, że fajnie to wyglądało, bo ogólnie celem w tej grze, mówię, jest oglądanie kamer i czekanie, aż te potwory nie podejdą i w odpowiednim momencie zamykanie drzwi, żeby one nas nie zabiły i przeżycie tych 5 dni. Ja odpadłem przy pierwszym dniu, ale no bez przesady, nie wiedziałem, że to aż tak szybko mnie zabije. Tak czy owak, jeżeli wam się <laughs> spodobało moje wycie, komentujcie, oceniajcie, lajkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i już niebawem pojawi się drugi odcinek z 5 nocy z Freddy. Mi się wydaje, że wypuszczę 3 odcinki i idę nagrywać następne popierdolone filmy. Nara!